Jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na miejscu ostatnim. Kiedy słyszymy te słowa, wielu mogłoby sobie powiedzieć, że właściwie to zalecenie Pana Jezusa wypełniamy doskonale. Bo przecież kiedy odbywają się jakieś oficjalne spotkania przy stole, to jeśli tylko przy nakryciach nie zostały położone kartki z imionami gości, to niezwykle trudno jest kogoś namówić, aby zajął to miejsce pierwsze. Wszyscy pchają się gdzieś tam na koniec. Tu w kościele też widzimy, że pierwsze ławki prawie zawsze pozostają wolne. Ale kiedy słyszymy te słowa Pana Jezusa, to z całą pewnością możemy sobie powiedzieć, że Chrystusowi nie chodziło o reguły zachowania się na uroczystościach przy stole. On dotykał problemu, który jest jedną z bardzo poważnych ran naszego ludzkiego serca. Dotyka problemu pychy, który potrafi zniszczyć życie bardzo, bardzo wielu ludzi. Czy rzeczywiście pycha jest dla nas tak wielkim problemem? Pycha, czyli ciągłe porównywanie siebie z innymi, aby ustalić, czy zdobyć w jakiś sposób jakąś pozycję, choćby odrobinę wyższą niż inni. Pycha to ciągłe szukanie okazji i powodu do tego, aby okazać, że mam większą władzę, większe wpływy, bardziej zasługuję na uznanie, na pochwałę, że jestem kimś znaczniejszym. Kiedy obserwujemy maleńkie dzieci bawiące się w piaskownicy, to bardzo często w tym takim mikroświecie jesteśmy świadkami takiej właśnie walki o wpływy, o władzę. Nawet ja, który raczej rzadko mam okazję przy piaskownicach się znajdować, nie jeden raz widziałem, jak dzieci walczyły, kto ma prawo bawić się tymi zabawkami, kto ma prawo bawić się daną kupką piasku, kto ma prawo decydować, które dzieci dołączają, a które nie dołączają do jakiejś grupy bawiących się dzieci. Na dzieci, które tak się zachowują, czasami patrzymy z uśmiechem, co najwyżej interweniujemy, kiedy ta walka o pozycję przybiera jakieś takie niebezpieczne kształty. Kiedy dzieci są nieco starsze, w przedszkolu bardzo często można być świadkiem dyskusji dzieci, które próbują wykazać swoją wyższość, choćby chwaląc się tatą, bratem, mamą, którzy z takiego czy innego powodu są kimś wyjątkowym w oczach tego dziecka. Czasami chwalą się zabawkami, wyjazdami, także widać jakieś współzawodnictwo zmierzające do tego, kto jest lepszy, ważniejszy.
I jak długo dotyczy to dzieci, możemy na to patrzeć z uśmiechem. Ale jeżeli ten problem, jeżeli taki sposób patrzenia na własną wartość, ciągłe ocenianie samego siebie przez pryzmat tego, czy jestem bardziej podziwiany niż inni, czy mam więcej do powiedzenia, kto zajmuje jakąś dominującą pozycję. Jeżeli takie coś dzieje się w rodzinie, w małżeństwie, to bardzo wiele dramatów rodzinnych właśnie z takiego myślenia wynika. Jeżeli takie myślenie i wartościowanie prezentujemy w miejscach, gdzie pracujemy, czy przebywamy w grupie, czy to będzie szkoła, uczelnia, czy to będzie miejsce pracy, czy jakieś inne grupy, także te kościelne, kiedy wspólnie próbujemy coś robić, kiedy pojawia się takie właśnie niezdrowe współzawodnictwo, to nie jedno małżeństwo, nie jedna grupa parafialna, nie jedna jakaś firma potrafiła przeżywać kryzysy właśnie z tego tylko powodu. Zresztą także grzech, który sprawił, że część aniołów zbuntowała się wobec Pana Boga, to był właśnie grzech pychy. Ci aniołowie nie chcieli służyć Bogu. Także grzech pierworodny, grzech pierwszych ludzi wynikał z tego, że to oni chcieli mieć głos decydujący, kiedy chodziło o decyzję, czy można, czy nie można zerwać ten biblijny owoc z drzewa poznania dobra i zła. Pan Jezus właśnie dlatego, że wie, jak niebezpieczna jest pycha, jak bardzo ona odbiera zdolność do kochania, kochania Boga, kochania drugiego człowieka, a ostatecznie, która sprawia, że nawet samego siebie człowiek kochać właściwie nie potrafi, bo takie zachowanie dyktowane pychą wcześniej czy później obraca się przeciwko temu człowiekowi. To ciągłe porównywanie się z innymi, ciągłe skoncentrowanie na sobie przez pryzmat mojej pozycji sprawia, że wcześniej czy później pojawią się rozczarowania, pojawia się zawiść, zazdrość. Bardzo często psychologowie mówią, że prowadzi to do depresji, do tego, że cała psychika człowieka potrafi z tego właśnie powodu niezwykle ucierpieć. I dlatego wtedy, kiedy Pan Jezus do nas przemawia, wskazuje nam sposób na to, jak przed tym się chronić. Pokazuje najpierw przykład Jego samego, który nie szukał miejsca pierwszego, ale zajął miejsce ostatnie ze wszystkich, miejsce na krzyżu.
Kiedy mówił o sobie, mówił, że jest cichy i pokornego serca. I rzeczywiście taka była jego codzienność. Przestrzega, że ten, kto się wywyższa, będzie poniżony. Zarazem daje nadzieję, że ten, kto się uniża, będzie wywyższony. To znaczy mamy szukać nie tyle może uniżenia dla uniżenia, ale mamy szukać nie pychy, ale pokory. Pokory, która ocenia samego siebie zgodnie z prawdą, która widzi moją własność nie przez porównywanie się z drugim człowiekiem. Łatwo wtedy szukać tych, którzy pod jakimś względem są ode mnie gorsi, ale porównuję siebie z tym, co Pan Bóg dla mnie zaplanował. A Pan Bóg mówi: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Taka droga, droga oceniania samego siebie przez pryzmat tego, na ile wypełniam wolę Pana Boga, na ile podążam drogą wskazaną przez Niego. Oceniania samego siebie przez pryzmat tej prawdy, że w oczach Pana Boga, niezależnie od moich słabości i upadków, zawsze jestem dzieckiem godnym miłości. Nigdy nie jestem w oczach Pana Boga kimś nic nie wartym, nie jestem kimś, kto zasługiwałby jedynie na pogardę. Zawsze jestem kimś godnym szacunku, miłości, choć nie jeden raz zasługuję na napomnienie i wezwanie do nawrócenia. Prośmy Pana Boga, abyśmy umieli od Niego uczyć się, jak być cichym i pokornego serca. Abyśmy umieli w prawdzie zobaczyć to, co jest naszą słabością. Abyśmy umieli zauważyć te chwile, kiedy i w naszym życiu do głosu dochodzi pokusa pychy, kiedy to ona zaczyna kształtować nasze zachowania. I prośmy Pana Boga, abyśmy od tego niebezpieczeństwa za Jego pomocą, za Jego łaską zostali uwolnieni.